Osobą, która to było, to Kitka była. I przyjdziemy. I tu są chyba jakieś klucze. Tak. O nie, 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 nie. Dobra, niebieski klucz mam, ale czy są kolejne? Dobra, w ogóle nie mam pojęcia, czy są kolejne. Myślałam, że już mnie wywaliło. Patrzcie, co się stało. Pozdrawiam Kitkę. Pozdrawiam. Do środkowego. Chyba dobrze wybrałam, więc... Albo i nie. Nie wiem, czy to jest dobre. To jest jakiś portal. Chyba trzeba iść po klucze. W ogóle nie wiem, Kitka coś tam pisze. Ja przechodzę ten parkour pierwszy raz, więc nie wiem. Właśnie Kitka i coś pisze, może napisze coś o tych kluczach. O, bardzo dziękuję, Kitka, za twój pomysł, bo napisałaś, że tylko, czy nagrywam tylko właśnie Kitki parkury, więc fajny pomysł mi dałaś, Kitka. I tu trzeba iść, bo ja w sumie nie wiem, ja nie mam pojęcia. I dobra, tu mamy pierwszy kryształ i super jest ten parkour, naprawdę. Może poczekam na Kitkę. Jest tutaj gdzieś? W ogóle ja nie mam pojęcia, gdzie ja mam iść. Tu nic nie ma, chyba nie. Tutaj, o nie, i tutaj jak macie, to sobie wchodzicie na górę. O nie, gdzie żółty? Dobra, idę na kolejny parkour, bo po prostu tam trzeba dużo tych kluczy szukać. W parkour, no mogę przejść ten parkour. Albo mogłam ten pierwszy przejść, ale już trudno. Brązowy parkour właśnie przechodzę. I najpierw po prostu... Okej, co to jest? Do wybierania znów, no. Ja nie mogę stracić HP. Ojeju, no które to jest?
Dobra, kochani, ja się z wami widzę, jak będę na górze. Dobra, i zobacz. A, takie coś było. Dobra, idziemy tutaj. Dobra. A spoko, dobra. Idziemy, idziemy. Tutaj portale, to poczekam. Chętnie. Aha, ja myślałam, że pamięta. Kitka. Prawy dobry? Dobry, dobra. Tak coś myślałam, ale no wybrałam środkowy. Dobra, przeszłam ten parkour. Mam nawet nowy rekord. D U cukrowa unicorn. I to jest dokończone? Nie. XD. No dobra, przejdę sobie ten parkour pod nazwą XD. Dobra, nie wiem. O nie! O nie! Nie, nie, jeszcze raz muszę przejść ten parkour. Nie, ja wolę po prostu przejść od nowa ten parkour, bo... Nie, to było nie... Aha, i cały czas będzie tylko to. Chyba. Nie wiedziałam, muszę mieć po prostu więcej HP. Teraz też nie mogę ginąć. Szkoda, że tu osóbka nie dała uleczałki gdzieś. No, to jest chyba żart, bo popieram +1 lub plus nieskończoność, naprawdę. Nie, nie, to jest żarty. Ta osóbka, co robiła sobie ten parkour, to chyba na żarty. Nie, ja wychodzę. Przejdę. Panie, to jest czat. Kolaj i przejdę. Aha, tu jest w ogóle parkour? Nie. To też nie jest, więc mini kotełek. A to jest dokończone, czy nie? Nie. Szkoda.
O, dobra, przejdę sobie ten parkour. I wylosuję tak z 3 osoby z online, z nieaktywnych osób. Po prostu sobie wylosuję osóbki. Po prostu tam z 3, 5 przejdę i z tych, co chcą mieć nieznajomych. I tam by się dało w ogóle skróta zrobić. No więc fajnie. Widzicie? Jej, wiedziałam, że się uda. Ale gdzie teraz iść? A tu. No i fajny parkourek. Mogłam wcześniej trochę zrobić skróta, ale trudno, ale ja przeszłam już ten parkour. Fajny, super. Nawet nowy rekord. Ta urocza baby. Tutaj widzę, że ona chyba też nie ma parkurów. Wylosuję osoby z offline. Najpierw tak z bliska. 21 koty. Nie, tu raczej nic nie ma. Dobra, kocham czerwony. Może przyjdę sobie kostka parkour. Dobra, jest szalony, więc ja chyba go przeszłam. Nie, ja chyba tego parkura w ogóle nie przeszłam. Albo w ogóle nie wchodziłam na niego. Boję się, że tam jest klucz. Czekajcie. A po co jest to? Nie wiem, ja się boję, że po prostu klucza nie wezmę. Po prostu zobaczę. Ktoś tu przyszedł w minutę i 33 sekundy. Nie, nie ma klucza. Więc mogę sobie na spokojnie przechodzić i z daleka i po prostu wylosuję osoby z, wiecie, nieaktywnych. Z których nie mam znajomych po prostu. I te parkury raczej są... I te portale raczej są nieprawidłowe, niedobre. Wiecie, o co mi chodzi? Tak, tutaj. Co ja zrobiłam? Ja w ogóle weszłam w lawę zamiast w tego, w portal, więc teraz będę uważać. Dobra. Uff. No i mamy kryształ, no i super. Epicko po prostu. I o co tu chodzi? Chyba muszę wejść właśnie do tego, wiecie, jak to mam? Do tego portalu. Dobra, idziemy sobie po kostce Rubika takiej.
Okej. Nie, co ja robię tutaj? Uff. No bo tu trzeba raczej na to wchodzić i gdzie ja mam iść? Boże. No raczej nie tam, no chyba nie. Tak mi się wydaje. Bo teraz są takie, wiecie, takie, nie, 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 nie. Takie, wiecie, takie linki. Fajne. W ogóle wszystkie wasze parkury są mega super. I przeszłam ten parkour. Tu już ile osób aktywnych. Przejdę tutaj tak z bliska. Justy nie ma żadnego parkura. Groźba. Czekajcie. Nie, to chyba będzie to. Tak, mam parkour. I ktoś to przeszedł w 26 sekundy, więc tutaj gdzieś meta na pewno musi być. Czy coś. O co chodzi z tym parkurem w ogóle? Ja nie rozumiem, o co chodzi z tym parkurem. Więc no. Wróciłam. To fajnie, fajnie, fajnie. Okej. Nie wiem w ogóle, o co chodzi z tym parkurem. Nie mam pojęcia, to pewnie jest zły. A nie, myślałam, że będzie złe. Oj, meta. No spoko parkour, tylko za bardzo się nie wie, gdzie iść. Tak z daleka. Bardziej, bardziej, bo dużo nieaktywnych mam osób. Więc Magda 7 raczej nie ma parkura. Peter też nie ma. Chyba. No pierwszy level na pewno nie ma. Toki no raczej też nie ma, no. Zebra też nie ma. Dobra, Piki Miki myślę, że będzie miała dobra. No dobra, przejdę sobie ten parkurek taki super łatwy. Dobra, przeszłam ten parkour. Szafusia. Żółty parkour. I chyba tu na górze będzie kluczyk. No, tak myślałam. Pogłaszczemy sobie zwierzątka.
O, Kitka też jest. Po prostu jeszcze tak z dwie osoby wylosuję, które przejdę ich parkour. I to będzie na wszystko i hejka. Co ja zrobiłam? Uff. Bo ja nie chcę zginąć, bo tu są takie dwie kratki. Tu można chyba skróta zrobić. Nie, co ja zrobiłam? Nie, to był lag. Ja wychodzę. X Jasper, ale tu nic nie ma. Leila. Przyjdę sobie po prostu. O tak, tak, do góry. Ale się mega cieszę już teraz. O nie, już teraz. <laughs> Fajnie to tak wywala do góry. Aby się dało jeszcze zrobić tutaj, jakby ta osóbka bardziej przybliżyła. Ale mega fajne. Myślę, że każdy takie lubi do góry branie. O, hamburger, o miam. Chyba zaraz będzie prawie 9:00, więc no. Tu jest świnka. I to będzie ostatni parkour w dzisiejszym odcinku. Co ja zrobiłam? Tych jabłkach, jak one są proste. Ojejkuś, jejkuś. Chodzę ten parkour już minutę. O, dzięki. Kitka, że czekasz na mnie przy mecie, ale bym zginęła. Po prostu bym się wkurzyła i dzięki, że czekasz, Kitka, chodź. Dziękuję. Kochani, tamten parkour był już ostatni w dzisiejszym odcinku, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa!